Witam wszystkich na konkursie recytatorskim W kolorowym świecie wierszy Polscy poeci dzieciom. I za chwilę będziemy prosić naszych wykonawców, z każdej grupy dwie osoby. Zaczniemy od naszych maluszków.
Murzynek Pawła w Afryce mieszka, czarny ma skórę, ciemna skóreczka. Uczy się pięknie przez całe ranki ze swojej murzyńskiej pierwszej dzbanki. A gdy do domu ze szkoły wraca, psoci bieguje do jego placa. Mama powiada, napij się mleka, a on znowu mamie ucieka. Mama powiada, chodź do kąpieli, a on się boi, że się wybieli. Więc mama kocha chłopczyka, to dobry chłopak z tego murzynka.
Szkoda.
Bo
Czarny.
wesoły wychodzi razem z nami do szkoły.
Oku. Biega. Głośno. Krzyczy.
Okulary. Gdzie są moje okulary? Szuka w spodniach i w surducie, w prawym bucie, lewym bucie, tylko zapach poprzewracał. Mama safro, palto, lata, skandal cycu. Nie do wiary, ktoś mi ukradł okulary. Szuka macho na kanapie, wszędzie szuka, walka sapie. Śpiewa w piecu i w kominie, w mysiej dziurze i w pianinie. Już podłogę chce obmywać, już policie za co wzywać. Biegna do lusterka, jak znalazł. Okazało się, że je ma na własnym nosie. Pętliczek, pętliczek, czerwony stoliczek, a na tym stoliczku pleciony koszyczek. W koszyczku jabłuszko, jabłuszku robaczek, a na tym Robaczku zielony kubrać, powiada robaczek i dziadek, i babka, i ojciec, i matka. Jadali gdzieś jabłka, a ja już nie mogę. Już dosyć, już basta, małcha jest weź ty poszedł do miasta. Siadł tydzień, a jednak nie zmienił zamiaru. Znalazł w mieście, leciał do baru, wziął barę, wiadomo, wyciął tarkę, podchodzi do niego kelner, podaje mu kartę, a w karcie okropność, znajdzie przynajmniej trzy kowa, knel z jabłkami, są jabłka, piecą jabłka, jabłka, jabłka i kompot i babka. Robaczku, cieknij pyszczyczek, piękniczek, błękitniczek, czerwony stoliczek.
My się szkoły nie boimy, choć i praca czeka nas, śmiało do niej dziś wkroczymy, bo nauki nadszedł czas. Nauczymy się literek, potem czytać, pisać też i będziemy mogli sami już przeczytać każdy wiersz. Nauczymy się też liczyć i poznamy cały świat. Będzie czas na zabawę, będzie więcej każdy raz.
Pięknie.
Na wyspach Wielkanocach podobno jest kot w butach. Widziano także osła, którego mrówka niosła. Jest kura samograjka, nosząca złote jajka. Na dębach rosną jabłka w gronostajowych czapkach. Jest i wieloryb stary, co nosi okulary. Uczone są łososie w pomidorowym sosie i tresowane szczury na szczycie Skalnej Góry. Jest łoś z zębami dwiema i tylko pyszczek nie ma.
Dzień dzieci miał się biorą, niech się wszystkie zbiorą, ale przecież nie tak łatwo radzić sobie z różną dziadką. Poniedziałek już od wtorku w koszu kurek do worku. Wtorek środę wziął pod brodę, choć mrówkiem czerpać wodę.
Czwartek.
Czwartek w górze igłą grzebie i zaszywa dziury w niebie.
Chcieli.
Chcieli pracę skończyć w piątek, a to ledwie był początek.
Zamyśliła.
Zamyśliła się sobota, to już dopiero jest robota. Poszli razem do niedzieli, tam solidnie odpoczęli. Tydzień drapie się w przedziałku, no a gdzie jest poniedziałek? Poniedziałek już od wtorku w koszu kurek w worku i tak dalej, i tak dalej.
Znaki wiosny dmuchnął ciepły wiatr od łąki. Już na gruszy pierwsze pąki, na jabłonce skrzecze kawka, tam pod płotem wzeszła trawka, a na grządce, czy nie słyszysz, rzutek jełki to irysy. Słyszę, wróbel jej odwrzaśnie, pierwszy fiołek zakwitł właśnie, strzyżyk z gniazda się wychyla, ja widziałem już motyla. Wszędzie szczebiot, szum wesoły, w ulu się zbudziły pszczoły, wszędzie ruch, wszędzie ruch i gwar w ogródku, witaj wiosno, żegnaj smutku. Sposób na laleczkę. Moja mama z tą laleczką nie wytrzymam chyba dłużej. Ciągle stoi przed lusterkiem, ciągle tylko oczki mruży. Ni do książki, ni do igły, tylko stroi różne miny. Już doprawdy, proszę mamy, nie wytrzymam i godziny. Klapsów chyba dam jej kilka, albo w kącie ją postawię. Dzień jest przecież do roboty, a ta myśli o zabawie. Na to mama, już ja tobie podam sposób na laleczkę. Usiądź sobie tutaj przy mnie i do ręki weź książeczkę. Nie zaglądaj przy tym całe do lusterka. Ucz się ładnie, a zobaczę, że i lalka do tych miłych rąk odpadnie. Chcesz poprawić swą laleczkę? Pracuj pilnie, pracuj szczerze, bo ci powiem, moja droga, ona z ciebie przykład bierze.
Wanda Chotomska, łyżka, widelec i nóż. Nie wiem, czy wiecie, kto zna najwięcej języków na świecie. Nie, nie, nie żaden lingwista, tylko łyżka. Rzecz oczywista, łyżka i może widelec też zna języków wiele, a nóż nie zna żadnego i już. A dlaczego nie zna żadnego? Woli się żadnym nie stykać, bo nie chce kaleczyć języka.
Wanda Chotomska, chłopak na opak. Mieszkał w Opaczu zmyślony chłopak. Wszystko, co robi, robi na opak. W nocy szuka słońca, listy pisze od końca, przez głowę wciąga spodnie i twierdzi, że tak mu wygodnie. Kompot soli, rosół słodzi, w kąpielówkach w lutym chodzi. Na zimę mówi lato, do mamy woła tato. Gdy jest smutny, to się śmieje, kiedy wesoł, to łzy leje. Sera je tylko dziury i mówi, że deszcz pada do góry. Że na wierzbie gruszki rosną, że ziemniaki kopią wiosną, że do Wisły wpada morze, że się zupę kroi nożem. Włosy zapina spinką i twierdzi, że jest dziewczynką.
Drodzy, wysłuchaliście już wszystkich naszych wierszyków. Wszyscy się zaprezentowali. Myślę, że nasi artyści są naprawdę fenomenalni.
Artyści właśnie.
Wszyscy są świetni, więc teraz zapraszam wszystkich artystów na środek.
Chodźcie, chodźcie wszyscy.
Uwaga! Należą się brawa, ogromne brawa. Mocniej zaklają. To jest bardzo trudne. I co z tym zrobimy?
Ja przede wszystkim chciałem pogratulować wszystkim uczestnikom wspaniałych występów. Byliście świetni. I chciałem Wam wszystkim tutaj powiedzieć, zwrócić na to uwagę, że taki występ na środku, przed szeroką publicznością jest bardzo dużym wyzwaniem i uwierzcie mi, każdy, nawet dorosły, jeżeli wychodzi na środek i musi przemówić przed publicznością, bardzo się stresuje i bardzo Was podziwiam za to, że daliście radę, wyszliście na środek i zaprezentowaliście swoje wiersze. Wielkie brawa jeszcze raz. Jestem pełen podziwu.
Myślę, że to jest najlepszy teraz dowód na to, że wszystkim naszym laureatom należą się nie tylko brawa, ale również nagrody. Zapraszam do siebie Olgę, pana dyrektora,
Gratuluję. Proszę bardzo.
Patrycję,
Ja, super.
Leona
Gratulacje, Leon.
Bardzo ładnie. Super. Proszę bardzo.
Gabrysia.
Gabryś, gratuluję.
Nie ta rączka.
Druga rączka, druga rączka, o tak. Proszę bardzo, to twoja nagroda. Tutaj, tutaj, proszę.
Michała.
No Michał, pięknie, gratulacje. Świetny występ. Proszę bardzo.
Aleksandra.
Aleksander, gratulacje, było super.
Alicję.
Ala.
Ala, chodź. Gratuluję, druga rączka, o tak, gratulacje, świetnie, brawo.
Julię.
Chodź, Julka.
Ala, wracaj na miejsce.
Gratuluję, druga rączka. Gratulacje, proszę bardzo.
Ksenię.
Super było, bardzo ładnie to zaśpiewało.
Kirę.
Super, Kira, gratulacje, fantastyczny występ. Proszę.
Jeszcze raz należą się dla wszystkich ogromne.
Brawa.